Cześć, dzisiaj o tym, jak możemy sobie ułatwić życie i komunikację w języku niemieckim, a mianowicie dzisiaj poznamy kilka czasowników kończących się na ieren. Dzięki temu są one bardzo mm, podobne do naszych polskich odpowiedników. Pierwszym czasownikiem będzie czasownik diktieren. Diktieren, czyli dyktować. Możemy powiedzieć na przykład er hat seiner Sekretärin den Text diktiert. On podyktował swojej sekretarce tekst. Ale dyktować możemy także użyć w kontekście rynek pracy dyktuje warunki zatrudnienia, czy też die Konzerne diktieren die Preise. Koncerny dyktują e, ceny. E, diktieren, dyktować. Drugi czasownik kończąc się na ieren to informieren, czyli informować. Sie ist immer bestens informiert. Ona jest zawsze najlepiej poinformowana. Notieren, notować. Er notierte ihre Telefonnummer auf einen Zettel. On um, zanotował jej numer telefonu na karteczce. Er notierte ihre Telefonnummer auf einen Zettel. Kommentieren, komentować. Kommentieren. Er hat das bissig kommentiert. On to skomentował złośliwie. Bissig, czyli właśnie tak złośliwie. Er hat das bissig kommentiert. Produzieren, produkować. Zarówno mm, gdy firma coś produkuje, jak i na przykład nasze samochody produkują spaliny. Was produziert deine Firma? Co produkuje Twoja firma? Was produziert deine Firma? Das ist ein in Polen produzierter Film. To jest wyprodukowany w Polsce film. Das ist ein in Polen produzierter Film. Reklamieren, reklamować, zgłaszać jakąś wadę. Ich habe verdorbene Lebensmittel reklamiert. Zareklamowałam zepsute, zepsutą żywność. Ich habe verdorbene Lebensmittel, äh, Lebensmittel reklamiert. Korrigieren, korygować, poprawiać. Der Lehrer hat die Hefte noch nicht korrigiert. Nauczyciel nie skorygował, nie poprawił jeszcze zeszytów. Kontrollieren, kontrolować. Mein Mann kontrolliert mich ständig. Mój mąż ciągle mnie kontroluje. Mein Mann kontrolliert mich ständig. Nasze dzisiejsze czasowniki kończące się na ieren to diktieren, informieren, notieren, kommentieren, produzieren, reklamieren, korrigieren i kontrollieren. Z całą pewnością te czasowniki kończące się na ieren bardzo mogą nam ułatwić, bo są one po prostu łatwe w zapamiętaniu. Dajcie koniecznie znać, e, czy wszystkie te czasowniki znaliście, czy ich używaliście. Jeżeli nie, to te, których nie używaliście, to zbudujcie z nimi przykładowe zdania i napiszcie w komentarzach pod tym filmikiem. Do zobaczenia!